Cześć, witajcie. Dzisiaj krótki, szybki materiał, ponieważ za nami dwuminutowy pierwszy oficjalny zwiastun gry Battlefield 6. Po 4 latach od premiery Battlefielda 2042 seria strzelanek, seria FPS-ów powraca, no i dzisiaj przyjrzymy się tej pierwszej zapowiedzi, z jakimi nadziejami podchodzę do kolejnej części, co może być mocną stroną Battlefielda 6 oraz kiedy możemy spodziewać się kolejnych informacji. Na te wszystkie pytania będę odpowiadać w tym materiale, także łapeczka w górę, moi drodzy, i lecimy z tematem. Pamiętajcie, że ten zwiastun dwuminutowy to jest tak naprawdę film, tam praktycznie gameplayu nie było. Natomiast za tydzień 31 lipca mamy otrzymać zwiastun dotyczący multiplayera i tam spodziewam się jednak trochę więcej gameplayu. Na ten moment nie znamy daty premiery, być może właśnie za tydzień, 31 lipca, dowiemy się nieco więcej. Natomiast z takich źródeł internetowych, czy z pogłosek, które gdzieś tam się przemieszczają po internecie, no to możemy przewidywać, że Battlefield 6 wyjdzie w październiku. Ktoś tam wspominał o 10 października, ale to jeszcze nie jest pewne, ale ja też tak obstawiam, że raczej Battlefield wyjdzie no w październiku, może ewentualnie najpóźniej w listopadzie, no bo zwykle właśnie FPS-y w tym okresie pojawiają się na rynku. Ogólnie Battlefield 6 to ma być taka gra, która będzie nawiązywać do przyszłości, ale niekoniecznie do dalekiej przyszłości w stosunku do naszych czasów. Głównym motywem jest konflikt NATO, głównie sił amerykańskich, z tajemniczą organizacją Pax Armata. No i na razie za bardzo nie wiemy, czy to będzie jakaś taka organizacja, nie wiem, prywatnych wojowników, awanturników, którzy chcą zniszczyć, czy też zdestabilizować świat, czy to będzie jakiś sojusz państw, które chcą jakby podważyć dominację NATO na świecie. No przyznam się szczerze, że ten motyw jest całkiem ciekawy, bo tak troszeczkę wpisuje się w globalną tendencję, no bo wiadomo, jak wygląda sytuacja aktualnie na świecie, więc to może być akurat mocna strona Battlefielda, że ta gra będzie opowiadać o czymś, nie takim stworzonym, nie wiem, 100 lat do przodu, ale o czymś, no takim w miarę realistycznym, w miarę zbliżonym do naszej aktualnej sytuacji geopolitycznej. W materiale było bardzo dużo Ameryki i to jest akurat zaskoczenie, to znaczy zaskoczeniem nie jest to, że na przykład był prezydent, że on tam gdzieś przemawiał, ale zaskoczeniem moim zdaniem było to, że tak dużo pokazano walk w amerykańskim mieście, a konkretnie w Nowym Jorku. Tam widzieliśmy walki na Brooklynie, czyli jednym z najsłynniejszych dystryktów Nowego Jorku. Widzieliśmy także most brooklyński, który także oberwał. Według plotek ma pojawić się w grze także Los Angeles. No i to jest pewnego rodzaju nowość, no bo zazwyczaj w strzelankach, okej, wojska amerykańskie występowały przeważnie w każdej większej grze, Call of Duty czy Battlefieldzie, ale walk w Ameryce raczej nie mieliśmy, raczej Amerykanie Gdzieś tam walczyli, no, na Dalekim Wschodzie, na Bliskim Wschodzie, na Środkowym Wschodzie, czy w jakichś innych lokacjach, nawet w Europie. Także to jest swego rodzaju nowość. Nie zabraknie także innych lokacji. W trakcie zwiastuna widzieliśmy m.in. bardzo wysokie góry, nie wiem, Himalaje, może Alpy. Widzieliśmy jakiś desant na wyspie, może na Pacyfiku, może gdzie indziej. Widzieliśmy też akcję na lotniskowcu. No i widzieliśmy także szarże czołgów na pustyni. To akurat mi się skojarzyło też z Battlefieldem trójką, bo tam była taka misja właśnie na pustyni, gdzie czołgiem dowodziliśmy. I ogólnie, jeżeli przyjrzeliście się szczegółom na tej scenie właśnie umiejscowionej na pustyni, no to tam możecie dojrzeć, że w tle, w oddali widzimy piramidy. Piramidy w Gizie, no i też podobno potwierdzony jest Kair, że jedna z misji, czy też lokacji w grze to będzie lokacja w stolicy Egiptu. Bardzo dużo w trakcie tego materiału widzieliśmy różnego rodzaju sprzętu ciężkiego, czyli czołgów, właśnie lotniskowiec, śmigłowce, wyrzutnie rakiet. No ale to jest coś, z czego seria Battlefield słynęła, że to nie była taka typowa strzelanka, w której byliśmy takim szarym żołnierzem, szarym szeregowym członkiem piechoty, tylko właśnie mogliśmy także zająć miejsce za sterami samolotu, za sterami czołgu i wykorzystywać te sprzęty w trakcie misji fabularnych lub przede wszystkim w multiplayerze. Także fajnie, że tutaj jest to nawiązanie, widać, że od tego twórcy nie będą odbiegać i to cieszy. Parę razy już wspomniałem, że sporo nawiązań widziałem w tym zwiastunie do Battlefielda trójki i to mnie cieszy. W ogóle mam takie wrażenie, że jak oglądałem ten materiał, ten zwiastun, to czuć było taki vibe Battlefielda trójki oraz vibe Modern Warfare z Call of Duty, z serii Call of Duty, ale o tym jeszcze wspomnę. Natomiast co do Battlefielda trójki, no to mamy metro, mamy walki w mieście niczym w Paryżu, chociaż tutaj akurat będą walki w Nowym Jorku, mamy też ten atak czołgów na pustyni, a jako że Battlefield trójka to była jedna z lepszych części serii Battlefield, no to bardzo się cieszę, że twórcy widocznie chcą do tego nawiązać. Mocno też liczę na te morskie działania, bardzo mi się to podoba, jak to wygląda. Fajnie jakby na przykład, nie wiem, była taka misja czy lokacja, gdzie my przeprowadzamy taki desant od zera, czyli startujemy gdzieś na okręcie, sterujemy potem łodzią desantową, lądujemy na plaży i przyjmujemy jakiś tam przyczółek na lądzie, to by było coś naprawdę ekstra, żeby to nie było takie oskryptowane, bo tego troszeczkę się boję, że będzie za dużo skryptów, za dużo oskryptowanych misji, ale tutaj też chodzi głównie o to, jak to będzie wyglądać w multiplayerze. Ogólnie wiele scen też prezentowało zniszczenia, jakieś, nie wiem, zniszczone budynki, tam mieliśmy taką epicką scenę ze zniszczoną tamą wodną, też te walki w mieście. No właśnie, skoro ma być tak dużo miejskich walk, no to jakby te efekty zniszczeń będą odgrywały dużą rolę. No i trochę to tak wygląda, jakby twórcy chcieli właśnie pochwalić się tym, że to będzie miało duże znaczenie. No i tak zmierzając już do końca, tak jak wspominałem, cały materiał ma dość mocny vibe Battlefielda trójki, ale też vibe Modern Warfare, zwłaszcza Modern Warfare 3 z Call of Duty i wielu graczy to podkreśla pod różnymi materiałami na YouTubie. I to jest akurat ciekawa sprawa. No ogólnie mam takie wrażenie, że Battlefield nigdy nie słynął z dobrych kampanii fabularnych. No zobaczymy, jak będzie z tą grą. Fajnie, jakby coś fajnego usmażyli, żeby była jakaś fajna, ciekawa historia. Może właśnie cała ta otoczka, ten pomysł na konflikt NATO z jakąś tam tajemniczą organizacją, może to jakoś wspomoże twórców. W każdym razie ja jestem dość pozytywnie nastawiony, ale wiadomo, to też taki zwiastun i to jeszcze z małym dodatkiem gameplayu, czy praktycznie tego gameplayu w ogóle nie było, więc na konkrety będziemy musieli poczekać, ale osobiście jestem zadowolony, jak wygląda jakby taki koncept tej gry. To jest coś, co akurat mi się podoba. Jestem ciekaw, jak wy odbieracie ten pierwszy zwiastun Battlefielda 6. Napiszcie w komentarzu swoje opinie. Ja jeszcze raz zapraszam na mój serwer na Discordzie, na którym możecie porozmawiać ze mną i z moimi widzami. A teraz życzę wam miłego dnia, no i do usłyszenia po kolejnym zwiastunie Battlefield 6.